Okej, dzisiaj będzie w dzień. Nie zapalam lampki z tyłu, zobaczymy, jak wyjdzie. Szukasz gry, która zagwarantuje Ci przynajmniej kilkanaście godzin rozgrywki? Chciałbyś zagrać w coś bardziej epickiego niż zwykły komiks paragrafowy? Lubisz czytać książki, a przy okazji klimat horroru i grozy? A może po prostu chciałbyś sobie sprawić jedną z największych gier paragrafowych na polskim rynku? Jeżeli przynajmniej na jedno pytanie odpowiedziałeś tak, to oglądaj dalej, bo mam dla Ciebie ciekawą pozycję do rozważenia. Tak, bo tym razem opowiem o grze książkowej Dracula – Klątwa Wampira od wydawnictwa Muduko. No to zapraszam. Cześć, jestem Bartek i gram w książki. I tym razem znowu spróbuję w konkretach wskazać najważniejsze informacje o Klątwie Wampira, abyś wiedział, czy warto rozszerzyć kolekcję o ten jakże treściwy tytuł. No więc o co tutaj chodzi i co kryje się za tą piękną okładką? Oczywiście jest to adaptacja znanej i lubianej powieści o Draculi. Ale krótko mówiąc, hrabia Dracula, czyli posiadacz nadprzyrodzonych oraz demonicznych mocy, planuje zakup kilku nieruchomości w Anglii i do tego celu wykorzystuje jednego z angielskich prawników, Jonathana Harkera. I oczywiście to nie jest tak, że Dracula teraz chce sobie kupić kilka nieruchomości, żeby zbijać kokosy z agroturystyki, ale chce zrealizować swoją długoterminową strategię pozyskiwania nowych ofiar celem przedłużania sobie życia, ale również podboju całej Anglii. No jednakże wkrótce jego zamiary oraz moce zostają zdemaskowane przez jednego z bohaterów, no i w związku z tym powstaje taka specjalna grupa łowców wampirów, która ma na celu udaremnienie zamiarów hrabiego Draculi oraz jego samego. Co ciekawe, w zależności od tego, jaką postać wybierzemy, historia będzie się rozpoczynać w różnych momentach. Chwila, czy ja powiedziałem coś o wyborze postaci? Tak! I w ogóle w Draculi jest to fenomenalne, ponieważ istnieje tutaj mechanika Choose Your Player, czyli możemy po prostu sobie wybrać, którym z łowców wampirów będziemy grać. Co ciekawe, jest to opcjonalne, ale gra pozwala w pewnych momentach przeskakiwać między tymi postaciami. No ale największą wisienką na torcie jest po prostu to, że możemy zagrać również hrabią Drakulą, czyli możemy zobaczyć tą historię zupełnie z innej perspektywy, no i spróbować wypełnić wolę straszliwego wampira. Więc wyobraźmy sobie, że istnieje jedna linia fabularna. Grając łowcami wampirów, każdy z nich ma swoją historię. Oczywiście ta historia się przeplata między tymi bohaterami i w pewnych punktach możemy sobie przeskoczyć na przykład z linii Jonathana Harkera na linię doktora Johna Sewarda albo na przykład Minę Murray. Oczywiście każda z tych postaci będzie musiała dokonać swoich decyzji, swoich wyborów, więc to nie jest tak, że jest to do końca liniowa historia. Ale tutaj też trzeba uważać, bo jeżeli zdecydujemy się na zmianę postaci, to musimy pamiętać o tym, żeby odpowiednie cechy, testy wykonywać dla postaci, którą aktualnie gramy. Bo każdy bohater posiada swoje cechy, swoją wytrzymałość, swoje przedmioty, swoje punkty grozy i swój limit specjalnych umiejętności. No i tu na pewno wyskakuje myśl, no nie no, jak zmieniam sobie postać z jednej na drugą, to chyba wiem, kim aktualnie gram.
Tak, ale jak na przykład odstawisz sobie książkę i wrócisz do niej za dwa dni, no to będzie już trudno spamiętać, kim grasz, tym bardziej jeżeli w trakcie rozgrywki kilka razy tę postać zmieniałeś. Ja grając ostatnio w Draculę, no zapisywałem sobie po prostu, kim gram w danym momencie, bo też nie miałem czasu na rozgrywkę taką ciągłą od A do Z. Ok, to teraz powiedzmy parę zdań o mechanikach, jakie spotkamy w Draculi. Więc będzie sporo turlania kośćmi. Będziemy wykonywać sporo testów. Testy zwinności, wytrzymałości, E S P, czyli szóstego zmysłu, grozy, wykonywanie testów podczas walki. Co do samej walki, no nie będę tutaj tłumaczył wszystkich zasad, bo trochę tego jest, to nie jest prosty mechanizm. Trzeba pamiętać o wielu rzeczach. Pamiętać o inicjatywie, o sytuacjach w przypadku remisu, o walce z więcej niż jednym przeciwnikiem, o atakach długodystansowych. Tym bardziej, że można jeszcze unikać walk, jeżeli gramy łowcami wampirów poprzez specjalną zdolność pióro jest silniejsze, każdy bohater ma swój limit. A jak gramy Drakulą, no to możemy unikać poprzez oddawanie takich punktów krwi. No właśnie, kolejną ciekawą rzeczą, którą znajdziemy w Draculi, są punkty krwi. I to jest taki współczynnik, który nam obrazuje, jak bardzo Dracula rośnie w siłę, jaka jest jego potęga. I tutaj, jeżeli gramy łowcami wampirów, to musimy dążyć do tego, żeby ten współczynnik był jak najniższy, a jeżeli gramy Drakulą, no to oczywiście dążymy, żeby ta potęga była jak największa. I grając Drakulą będziemy zbierać te punkty krwi po to, żeby otrzymywać specjalne rangi. Im ta ranga będzie wyższa, tym przebieg wydarzeń będzie bardziej po myśli hrabiego Draculi. No a nawet raz mi się zdarzyło, że posiadając niewystarczającą rangę, po prostu przegrałem. Jeszcze jedna taka ciekawostka mechaniczna to są punkty podejrzliwości. Kiedy gramy Drakulą i działamy trochę pochopnie, wysysamy krew z każdego, kto się napatoczy, no to nie ma co się dziwić, że społeczeństwo nabiera świadomości a propos istoty hrabiego Draculi i jego potęgi, w związku z tym staje się bardziej podejrzliwe, co będzie krzyżować szyki naszego hrabiego w przyszłości. No to teraz lecimy z klimatem gry. Dla mnie zawsze klimat gra pierwsze skrzypce, więc jak jest w przypadku Draculi. Więc tutaj szybko się okazuje, że ta wielka księga napakowana jest po brzegi no, takim mrocznym klimatem. Mamy tutaj taki dreszcz, napięcie, wyczekiwanie tego, co się stanie. I nawet bez względu na to, czy gramy łowcami wampirów, czy samym Drakulą, no tutaj jest taki suspens, gdzie my oczekujemy na to, ok, czy coś się wydarzy, czy coś mi teraz właśnie wyskoczy, czy moje decyzje zostały dobrze podjęte. I zwróćcie też uwagę, że nagrywam ten odcinek akurat w dzień, pierwszy raz, a nie wieczorem, no bo po prostu bym się bał o tej grze opowiadać w ciągu nocy. Więc jest to typowa, sprawdzona, dobra groza. Nawet grając w Drakulę miałem takie analogie w klimacie do świata Lovecrafta, bo tu mamy łowców wampirów, tam mamy badaczy. Tu mamy Strigoi i nieumarłych, tam mamy pomioty przedwiecznych i dzieci nocy. Tu mamy wielkiego hrabiego Drakulę, tam mamy wielkiego przedwiecznego, na przykład Cthulhu. Więc fani Lovecrafta na pewno tutaj też znajdą coś dla siebie. Czy Dracula Klątwa Wampira jest regrywalną grą? No oczywiście, że tak.
Jak już wspominałem wcześniej, z racji tego, że możemy sobie wybierać postacie, to każda z nich ma swoją historię, możemy przeskakiwać między nimi, możemy grać z innej perspektywy Draculą, więc sam ten fakt powoduje wiele regrywalności. Na przykład grając tylko Jonathanem Harkerem i tak otrzymamy o wiele bardziej regrywalny materiał niż w zwykłym komiksie paragrafowym. Co dalej przemawia za regrywalnością? No gabaryt książki. Mamy tutaj tysiąc paragrafów. Tysiąc paragrafów! Jest to jedna z najbogatszych kontentowo paragrafówek na polskim rynku w formie fizycznej. Mam tylko jedną grę, która ma tych paragrafów więcej, czyli Widmo nad Arkham. Tych paragrafów tam jest tysiąc pięćdziesiąt sześć. I nie spotkałem jeszcze innych aż tak obfitych w paragrafy gier, no ale jeszcze mogę się pozytywnie zaskoczyć. O paragrafach muszę powiedzieć, że no one są zazwyczaj długie i treściwe i mamy tutaj takie poczucie czytania książki. No i oczywiście wiadomo, że to jest książka, a nie komiks czy gra cyfrowa, ale często w innych powieściach paragrafowych tego tekstu na paragraf jest po prostu mniej, łatwiej nam się skupić na tym, co czytamy, a tutaj jeżeli mamy jakiś ciężki dzień za sobą, albo jest już późna pora i nie jest ktoś obyty na co dzień w czytaniu książek, no to może mieć trudność z przejściem Draculi i to jest akurat na minus. Czy poleciłbym Draculę na start początkującemu graczowi? Nie. Można się łatwo zrazić. Po pierwsze, jak na paragrafówkę mamy sporo zasad, skomplikowany mechanizm walki, gra sama w sobie nie należy do najprostszych do przejścia, rozmiar książki, co ja oczywiście odbieram jako plus, no może jednak przytłoczyć początkujących graczy. Dużo tekstu i długie paragrafy również mogą przytłoczyć, no chyba że ktoś ma obycie w czytaniu książek. Więc tu na pewno polecam Ci zrobić jakąś rozgrzewkę w postaci jakichś kilku komiksów paragrafowych albo jakiejś po prostu mniej obfitej w treść gry książkowej powieści, żeby w ogóle się pokapować, o co chodzi z grami paragrafowymi. Na moim kanale znajdziesz kilka propozycji gier na start, więc zachęcam Cię do obejrzenia tych odcinków. I kiedy nabierzesz już tego doświadczenia, no to koniecznie spróbuj zagrać w Draculę, bo naprawdę warto. Czy wszystko mi się podobało w Draculi? Tak! No ale to dlatego też, że nie jestem początkującym graczem. No i te zasady znałem też z innych odsłon od wydawnictwa Muduko, przynajmniej część z nich. Ale jednej rzeczy na pewno mi tutaj w Draculi brakuje. I co prawda nie przeszedłem tej gry jeszcze na sto procent, grałem Łowcami Wampirów, grałem Drakulą, ale ani razu jeszcze nie napotkałem na jakąś taką fajną, klimatyczną, ciekawą zagadkę do rozwiązania. No i wiadomo, że zagadki to nie jest żaden must have w paragrafówkach, no ale lubię, więc szkoda, że nie natknąłem się, no chyba że jeszcze gdzieś tam jest ukryta i jeszcze do niej po prostu nie doszedłem. Ale też w takim razie wiadomo, że nie jest to jakaś taka znacząca mechanika gry. No to na sam koniec powiem, że Dracula jest w moim top trzy ulubionych imprez, yy, gier paragrafowych, bo idealnie się wpasował w moje gusta. A dlaczego? Bo gra daje sporo głębi i różnorodności, jest mega klimatyczna, tym bardziej, że lubię klimat horroru i grozy. Jest sporo rzucania kośćmi, co uwielbiam. Ma mnóstwo paragrafów, tysiąc, więc będę do tej gry jeszcze długo, długo wracać i uzupełniać swoją mapkę progresu.
No i bardzo ładnie wygląda jako książka sama w sobie, no i gabaryt też robi pozytywne wrażenie. I tu jeszcze uwaga, uwaga, na moim kanale znajdziesz specjalny odcinek halloweenowy, w którym właśnie porównuję Draculę z Koszmarem Alicji w Krainie Czarów pod kątem tego, która gra się sprawdzi lepiej jako pozycja na Halloween, co prawda, no ale ogólnie przeanalizowałem też te gry, więc zapraszam Cię tam, bo jest co rozważyć. No i z mojej strony to już będzie wszystko, więc dzięki wielkie za obejrzenie materiału do końca, zapraszam Cię do obserwowania i do oglądania moich kolejnych materiałów. No to dzięki, do zobaczenia.